Kolejny raz witajcie, kochani, w moich cudownych górach. Czytając Ewangelię widzimy, że Jezus, kiedy dokonuje nadzwyczajnego cudu, to zazwyczaj szybko znika z tego miejsca, tak aby ludzie nie próbowali go zatrzymać. Uzdrawia i idzie do następnych chorych. Czyni dobro i idzie dalej. I w dzisiejszym opisie Ewangelii jest podobnie. Pan Jezus, widząc głodnych ludzi, rozmnaża chleby i ryby. Karmi ich i szybko oddala się z tego miejsca, jakby nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło. Rankiem kolejnego dnia, kiedy ludzie się budzą, nie są w stanie już znaleźć Pana Jezusa. A zatem zaczynają Go szukać. Dlaczego? Pewnie dlatego, że dzień wcześniej nie musieli się w ogóle napracować i nie musieli nikomu zapłacić, a dostali wszystko do jedzenia od Jezusa za darmo. I teraz myślą ci ludzie, że dobrze byłoby mieć takiego człowieka, który <laughs> zadowoli wszystkie ich zachcianki. Mówisz i masz. Potrzebujesz, a on działa. Jezus natomiast szybko odkrywa ich zamiary i mówi: szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. I podpowiada im, że nie przyszedł na ziemię w celu karmienia, ale by być blisko ludzi, by ludzie uwierzyli, że Bóg jest blisko. Kochane dzieci, spróbujcie dzisiaj popatrzeć na swoich rodziców i powiedzieć im: kocham cię, mamo, kocham cię, tato. Ale nie dlatego, ponieważ dajesz mi prezenty i dbasz o mnie. Kocham cię, ponieważ ty mnie kochasz, moja kochana mamo. Kocham cię, ponieważ ty mnie kochasz, mój kochany tato. Kocham was, kochani rodzice, bo zawsze jesteście blisko. Jesteście moimi rodzicami. Bez was, bez waszej miłości przecież by mnie nie było. To tyle na dzisiaj. Serdecznie was pozdrawiam i do zobaczenia niebawem. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.